Ale Ania, ja nie potrafię wizualizować. Zamykam oczy i nic nie widzę. I zawsze tak miałam. Czyli tak naprawdę jestem osobą, która nie potrafi wizualizować. Być może to, co powiem teraz do Ciebie, będzie nieco prowokatywne. Bo chociaż Cię nie znam i chociaż nigdy być może z Tobą nie rozmawiałam i zupełnie nie znam Twojego przypadku, to mogę w 99% powiedzieć, nie masz racji. Dlatego, że kiedy zaparkujesz na przykład samochód na parkingu podziemnym w centrum handlowym i obracasz się, żeby zapamiętać, gdzie on stoi, to prawdopodobnie zachowujesz w swojej pamięci pewien obraz. Kiedy widzisz piękny widok, który zapiera dech w piersiach i po prostu jesteś przejęta pięknem przyrody, też zachowujesz taki obraz w swoich myślach. Czyli de facto w odpowiednich momentach, kiedy potrzebujesz potem wrócić do danego obrazu, możesz go przywołać w swojej pamięci. A to jest właśnie wizualizacja. Dlatego pokusiłabym się o stwierdzenie, że każdy z nas potrafi wizualizować. Oczywiście poza bardzo nielicznymi przypadkami osób, które nie są w stanie przywołać żadnych obrazów w swoich myślach. Także pytanie do Ciebie. Na ile jesteś w stanie przywołać jakieś obrazy w swoich myślach? Jeśli tak, to potrafisz wizualizować. A bardzo często nie widzisz czegoś w wizualizacji, dlatego że sobie powtarzasz to, że nie umiesz wizualizować. A wszystko to, co sobie powtarzasz w myślach, jeśli jesteście tutaj ze mną, to prawdopodobnie wiecie, że cokolwiek mówimy sobie w myślach, to staje się prawdą. Dlatego zachęcam do tego, żeby próbować, dawać sobie przestrzeń na to, słuchać być może pewnych nagrań, które prowadzą Was w wizualizacji, bo mogę prawie z całym przekonaniem powiedzieć, że jeśli twierdzisz, że nie potrafisz wizualizować, to jest tylko i wyłącznie Twoje ograniczające przekonania.